Ale jednak nie każdy był zadowolony z tego, że stał się pan e, królem turnusu. Dariusz powiedział, że nie ma pan wyglądu na e, króla. Nie wiem, czy oglądał pan wczorajszy odcinek i to usłyszał. Co pan sobie pomyślał o tym komentarzu?
No, ja wszystko traktuję z przymrużeniem oka. No, Dariusz siebie widział jako króla. Być może, być może byłby lepszym królem niż ja. Z tym, że no tak jak ja mówię, to nie jest moje ani Dariusza y, ocena jako nasza pojedyncza, tylko to jest ogółu. Skoro ogół widział, że ja się bardziej nadaję niż Dariusz, no nie przeginam, nie przeginam tak sytuacji jak, jak Dariusz, dlatego zostałem doceniony przez to.
A co pan sądzi o takim podejściu do życia, że trzeba zawsze wygrywać, że trzeba być najlepszym? Bo to takie widzowie zauważyli, że Dariusz tak ma, że on ma bardzo duże, e, dużą chęć do wygrywania i bycia najlepszym.
I po prostu trzeba mierzyć siły na zamiary. Jeżeli ja wiem, że ja czegoś nie potrafię, miej w sobie to, przyznaj się. Trzeba potrafić przyznać się do tego, czy ponieść porażkę. Natomiast no, jeżeli Dar, Dariusz nie potrafi tego ponieść, to całe życie teraz będzie chodził, a bo ja mogłem zrobić to, ja mogłem z nim wygrać, gdybym zrobił tak, siak, tego. Nie ma. Było, przegrałem, idę z honorem, z podniesioną głową. To tak jak jest z kobietami. Idziesz kobietę, dużo chodzę na tańce. Jeżeli idę prosić kobietę do tańca, ona powie dziękuję, odpoczywam, nie tańczę, czy coś takiego, nie wiem jak tego. To nie jest to porażka. Odchodzę również z podniesioną głową, z taką jak szłem po tą kobietę, bo to nie jest porażka, bo może akurat nie miała ochoty zatańczyć, czy dolegała, dolegał jej ból głowy, czy nogi, czy coś tego. Trzeba umieć przynie, przyjąć to i, i jakoś tak iść z tym bezproblemowo.
A jakim on był kolegą? To wielu widzów zastanawia, bo my w odcinku widzimy godzinę, a państwo tam byli jednak ze sobą kilkanaście dni.
Ja uważam, że Darek jest bardzo fajny facet, jeżeli chodzi o kumplowanie, takie różne rzeczy. No, jest to facet, który potrafi wszystko załatwić, wszędzie wejść. No, jeżeli coś się podejmuje, tak drąży, żeby to y, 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 załatwić i jakoś tak zgrać wszystko razem.
Mhm.
Natomiast no, jeszcze trzeba mieć, umieć i, i ponosić porażki. I to, i to tego, ale jako, jako kolega jest tego sympatyczny. Bardzo.